Ja już wstałam. Leżę sobie i ten, czekam na moją paczkę, wiecie, Slay stupeczki. No i wiecie, nie mam zbyt bardzo do roboty i czekam, bo o dziesiątej będę, będziemy nagrywać. Bye! W stanku. No i nie zrobiłam wam skincare'u. Jeszcze, wiecie, ta Hania ma przyjść, ale no, na razie.
Ale ona później, bo jakieś jedenasta trzydzieści.
No ona o, jeden, o jedenastej któryś tam ona przyjdzie. No.
A ja patrzę na autobus.
No i to za chwilę wam w autobusie wam zrobi ten.
A i tam przedszkole jedzie.
Jesteśmy w autobusie.
I on chyba będzie...
Patrzcie.
Albo jednak nie będzie, bo jedzie na...
Na kosmiczną jedzie.
Zobaczymy, co będzie po kosmicznej, że jakby czy...
Nie wiemy, gdzie jedziemy.
Bo ogólnie on jeździ czasami na okrąż, na całym Giszowcu, ale różnie jest. Czasami jeździ na taki dalszy ciąg.
Dobra, narka. Dobra, my już jesteśmy na Adama, bo Wiktorii się zachciało iść po wodę.
Przyszłam.
To Hania jechać autobusem, sorry, że nie nagraliśmy, ale dobra. No i no, za krótko jechaliśmy.
Za krótko jechaliśmy.
Trzy, dwa przystanki.
No dwa przystanki.
No to... Ale to czekaj.
I no. No nie wiem ile.
W sumie trzy, bo na trzecim wysiadłyśmy.
I za chwilę pewnie zrobimy znowu
No.
Jak jesteśmy chyba w...
narka. Hejo mordy. I teraz idziemy na przystanek.
Ała. Ała, niewygodna.
Tam jest Wika, też nagrywa na nasz ten.
No,
Tam, jak widzicie. Czekajcie, pokażę wam Wikę. Wika, stój. Nagrywamy się. Dobra, ale dobra. No i idziemy i... Jezu, i się już bym prawie wywaliła.
i chyba już to na to. To jest koniec ujęcia. Przepraszam bardzo, ściąganie.
E, Hani, Hani nie pokazujemy, bo nie będzie miała maski, a no, ona nie chce, żeby widać było jej. Czekaj, a mogę ci tak pokazać?
Co?
Tak. No dobrze.
Nie. Nie, jestem wrażliwa na to.
Dobra. E, idziemy teraz na przystanek.
Ale jeszcze po kanapkę.
Nara! Hi guys, dzisiaj niestety już kończymy, bo nie mamy co nagrywać niestety, ale może zrobimy dzisiaj jeszcze shortsa. Nie wiemy. I tam dziewczyny chcą z wami się pożegnać.
Pa, kochamy was! Powiem wam coś.
<laughs> Dobra, narka!